Otwórz i pokaż, co kupiłem, ponieważ my bierzemy już, yy, przygotowywujemy się pod kolejną budowę, pod garaż. I kupiłem styrodur. Ten, który...
Nie będę rozpakowywał, bo to nie ma sensu.
Nie, bo szkoda, nie?
Bo szkoda.
Szkoda, tyk, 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 tyk. To jest tak, to są dwie odmiany. Jest trójka na wpiorowpuście. Yy, nie pamiętam jakiej gęstości, ale twardszego nie było, bo jest naprawdę bardzo twardy. Takiego jeszcze nie widziałem. Oraz jest piątka tak samo na wpiorowpust pod płytę. Piątka idzie pod płytę. Tu jest czarna folia pod tą płytę, bo zalejemy, zazbroimy i zostawimy, niech sobie leży. Zamówimy sobie towar, żeby składować później na tej płycie i będzie nam się łatwo murowało. Natomiast ta trójka, co tutaj widzicie, będzie wchodziła jeszcze do tego domu. Zaraz wam pokażę jak, ponieważ tą wylewkę, którą robiliśmy ostatnio, to nie jest efekt finalny, ponieważ będziemy jeszcze docieplać właśnie tym styrodurem, tym twardym.
Szef ma fajną wkrętarkę i każe mi wkręcać szpaksy śrubokrętem.
Cicho! Z Parkingstona. Dotknij! Dotknij!
Twarde.
No to jest twardszy od twardszych, od najtwardszych, ponieważ paczka kosztowała sto dziewięćdziesiąt pięć złotych bodajże ta jedna, a zwykłego styrodura kosztowała około sto sześćdziesiąt pięć złotych. Więc wziąłem ten najtwardszy, ale patrz. Nie no, wiadomo, jak tak się weźmie, to zbijesz, ale jak pójdzie na panele
No tak. Pójdzie na panel.
i tak to będzie wyglądało. Tutaj się ładnie pozamiata, poczyści, bo na razie jesteśmy w trakcie robót.
Nie, panel wejdzie.
Wejdzie, bo tam jest, trzeba posprzątać jeszcze przy tym.
Wejdzie, wejdzie. Tak.
Tak. I tu na ten styrodur idzie pianka i dopiero idzie panela. I tak będzie finalnie wyglądało. Dlatego nie zacieraliśmy tej wylewki, bo nie było sensu, bo jak będzie chropowata, to lepiej klej się będzie trzymał, bo będziemy to kleić na kleju do styropianu. Więc, więc taki był wstępny plan. Oczywiście jest pióro w pusta, jak mówiłem, czyli jedno na drugie zachodzi, nie będzie żadnych mostków, jest twardy, gruby. I specjalnie po niego pojechałem aż do Kielc, ponieważ u nas nie ma już. Nie ma.
Wszyscy wykupili, bo podwyżki miały być. Tamtą piątkę kupiłem jeszcze w starej cenie sto trzydzieści pięć złotych, jak dobrze pamiętam. A ta piątka zaraz wam pokażę, w którym miejscu będzie, ponieważ tak jak mówiłem, już niedługo będziemy budować garaż. Tutaj jest przygotowane miejsce pod ten garaż, o którym właśnie mówiłem. Będziemy tutaj sprzątać teren, bo troszkę się tutaj e, nabrudziło. To kruszywo, które jest, leży tutaj pół roku, ubite zagęszczarką, co ważyła około trzysta kilo, e, więc specjalnie zostawiliśmy. I teraz powiem wam coś. Będziemy robić kratownicę z tych krat, z tych krat, z tych krat i z tamtego ogrodzenia. A wiecie dlaczego? Ponieważ tona zbrojenia kosztuje około trzy tysiące siedemset złotych, a na początku roku kosztowała dwa tysiące czterysta. Dlatego po co ja mam te kraty? To to może nie, ale po co mam te kraty wyrzucać na złom i później kupować praktycznie to samo prawie za cztery złote, skoro mam gotowe. Jeżeli będzie mało, to kupimy drut na przykład F I osiem czy tam F I dziesięć i poprawimy, porobimy, ale zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Na pewno rogi pójdą, czyli obrysy, na których będą pustaki, prawdopodobnie maksy albo Solbet czterysta, pójdą normalnie w zbrojeniu, takim typowym zrobimy jakby ławy z druta F I czternaście albo F I szesnaście, strzemiona F I sześć porobimy, zresztą sami zobaczycie, a środek uzupełnimy właśnie tym. To ma być garaż, to ma być prosta konstrukcja, e, którą widzieliście na naszej stronie dom dwadzieścia pięć tysięcy. Tutaj nie będziemy kombinować żadnymi mediami, tylko jest przewód do oświetlenia i ewentualnie do jakiegoś gniazdka. Tu prawdopodobnie nawet nie będzie komina, nie będzie nic, bo nie będziemy tracić na to czasu. To ma być taki garaż na schowanie busa, bo przechodzimy na zlecenia. Czyli będziemy jeździć i specjalnie dla Was budować te domki. Oczywiście zaraz po budowie konkursowej, czyli pani Agnieszki, którą będziemy wykonywać już za kilka dni. Dlatego zaraz po tym idziemy na zlecenia.